Dołączyła dzisiaj do nas Kasia, prawda? Więc mamy o jedną osobę za dużo. Co nie? Także słuchajcie, mamy coś dla was. Być może ktoś chciałby zostać bogatszy o 2,5 tysiąca złotych.
Nie, nie.
O, za mało, za mało jeszcze.
Ej, bardzo. Ej, ten program, nigdy w życiu jak oglądałem program Friza, nie miałem czegoś takiego, że mnie zaskakiwał. A tutaj naprawdę mnie zaskakuje, to jest bardzo fajne rozwiązania są.
No to już o 5 tysięcy złotych.
Nie.
Ale oczywiście odpada z programu.
Was jest.
Jeszcze 5 tysięcy i pomyślę.
Mówisz masz.
Tam jest 10 tysięcy max.
Biłem się z myślami strasznie, wiedząc też, jak nieraz wypadam tutaj.
Większość z was za chwilę i tak wypierdzieli z tego projektu i wszyscy oni was zapomną, a tak to będziecie tą osobą, która wzięła kasę i dzięki temu zrobiła sobie content.
Tak szczerze, są osoby, które na pewno odpadną.
No.
I uważam, że powinny zdać sobie z tego sprawę i wziąć tą kasę. Ja uważam, że Alan powinien wziąć. Ja na miejscu Alana bym wziął.
Ja nie.
20 tysięcy, dorzucam dychę. 20 tysięcy złotych, ale ktoś odpada z programu.
O kurwa.
20.
No to jest gruba kasa, no.
20 koła to już
Bardzo, bardzo dużo.
Jezu, patrzę na Alana i się boję, bo ja widzę te kalkulacje.
Alan jak się patrzy.
No, ale widać to po nim, ja to od razu dlatego to powiedziałem, bo ja widzę go i widzę, jak on kmini. Ja uważam, że Alan nie ma mentalu do tego. Po tym, jak reagował na te rzeczy, ja uważam, że Alan nie ma mentalu do pracy w grupie, tak samo jak nie miała mentalu do tego tamta dziewczyna ze złotym biletem, która odpadła i tyle.
Podejdź sobie, Alan, tutaj do tej, Powąchaj.
Podejdź sobie, potrzymaj. Potrzymaj sobie.
Nie, dotykać nie będę na razie.
Siadaj.
Nie dotykaj.
Alan, powąchaj.
Oj, dobrze pachnie.
A kogo byście typowali, że wziął tą kasę?
Dobrze pachnie.
Alana. Alana.
Tak? A Fabian?
No.
Nie wiem.
Słuchajcie, no.
Nie ma takiej osoby dla mnie, która by to wzięła. Jakby wydaje mi się, że każdy jest tak sfokusowany na tym, żeby gdzieś tam dojść do jakiegoś momentu w tym programie, że chyba nikt by nie wziął tego.
No też mi się nie wydaje, że ktoś weźmie, ale uważam, że są osoby, dla których powinny.
Alan.
Alan.
Alan, nie.
Jeśli czujesz, że powinieneś, jeśli czujesz, że musisz, to to...
Alan.
Ej, ale mu się oczy świecą, nie? Kurwa mać.
Zostawiam.
Aj. No dobra, słuchajcie, no to oferta już jest nieaktualna niestety.
Zobaczycie, że Alan odpadnie w tym odcinku, nie?
No,
Za sam fakt, że tyle w ogóle o tym myślał. Więc jeżeli oni szukają osoby, która przez rok będzie napierdzielać w projekcie i napieprzać tak jak ekipa w pierwszym sezonie i tak jak Genzie w pierwszym sezonie, to to nie jest osoba, która zastanawia się, czy by tego nie rzucić dla 20 tysięcy.
Pewnie parę
Może pod kątem by zrobić taki moment niepewności. Może, może.
No właśnie, że wzbudzić emocje.
No to jakby to wytłumaczył im, to spoko, nie? Jeżeli oni by to odebrali jako budowanie napięcia na tej zasadzie, to spoko, ale ja to biorę jako autentyczną reakcję.